Cześć, witam kochani w kolejnej części z przygód człowieka Patyczaka. Dzisiaj spróbujemy obrabować bank. To będzie ta misja, po której nasz patyczak trafi do więzienia, z którego jakiś czas temu udało nam się uciec, a następnie, jak na recydywę przystało, zajumać diament wart 12 melonów. Dobrze, bez przyciągania. Zobaczmy, co nasz patyczak tym razem wyrzeźbi. Okej, mamy gigantyczny mur. Mamy do wyboru tak, jakąś kurczę łopatę. Okej, możemy się zakamuflować. Wrecking Ball, okej. Jakaś wersja na Miley Cyrus chyba. Mamy teleporter. Dobra, to może po kolei. Spróbujmy najpierw się przekopać. <laughs> Genialny sprzęt.
What?
Dobra, mam złe przeczucia. Nie! Wiedziałam, po prostu wiedziałam, <laughs> że w tym momencie przyjedzie go pociąg. O Boże! Dobra, spróbujmy wysadzić ten mur. Nie masz z nami szans.
Hmm?
Nie, nie podchodź! Nie, to jest jak sytuacja z jakiejś kreskówki!
Hmm.
Nie! Wiedziałam! Po co, głupku, podchodziłeś? O, możemy się przewiercić? Jakiś laser? Okej. Wow! Musiało cię przygnieść, już tak niewiele brakowało. Dobrze, metoda na Miley Cyrus. Pohuśtamy się na kuli.
Don't you ever say I just walked away. I will always love
Tak, strażnicy w ogóle by się nie zorientowali. W ogóle.
I came in like a
To jest taki cichy sprzęt.
I never hit so hard in love. All I wanted was to break
O, o. Nie. Co ty zrobiłeś, jełopo? Dobra, teleporter. To musi się udać.
Huh?
Co ty zrobiłeś? Podał złe namiary. Wiesz co? Wstyd! Wstyd! O, jadą z kasą do skarbca chyba. Ten się przebierze za worek pieniędzy. Tak, to w ogóle nie jest podejrzane, że worek pieniędzy leży sobie gdzieś tam przy drodze, a oni go sobie załadują.
Yeah, how did we lose one? I think we should throw it in the bank, just to be safe.
O Boże, jak to wygląda. Jaj, ale udało się, jesteśmy w środku. Jesteśmy w skarbcu. No, wyłaź, wyłaź.
Yeah! What?
O, o.
Freeze! Don't move! Put your hands in the air!
No i? Co? To już ma być koniec? Że co? Serio? Najkrótsza gra ever! No nie, ja się dopiero rozkręcałam. No to patyczak się nie popisał. <laughs> Nie mogę. Dlatego trafił do paki. Ale myślałam, że przynajmniej będziemy mieć kilka innych opcji. A, żeby zagłębić się gdzieś tam w banku. A tak... No cóż, <laughs> dziękuję za tę kilkuminutową uwagę. Następna randomerka, jaka się pojawi, to infiltracja samolotu z naszym patyczakiem. Podejrzewam, że ta część będzie dużo dłuższa, przynajmniej tak mi pisaliście w komentarzach. I do następnego razu. Do usłyszenia. Pa, pa!